Ale moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku, widzowie, z Fortnite. Dzisiaj, nie dość, że zagramy sobie Fortnite'a, to zareagujemy na mój pierwszy film, jaki nagrałem z Fortnite. Było to jakieś prawie, prawie, prawie 5 lat temu, dosłownie, także jest to jakiś już czas temu. Zobaczymy, jak wyglądałem, a przede wszystkim zobaczymy, jak wyglądał Fortnite i jak się zmienił, bo jak wiecie, w nowym sezonie, który jest aktualnie, zmieniło się naprawdę wiele. Po grafikę, po wszystko, po bronie, naprawdę, widzowie, nowe bronie są, ale to już wspominałem w innym odcinku, także o broniach nie będę wam już mówić, po prostu nimi będziemy grać. No i grafika, widzowie, nowy silnik Fortnite, nowy jest postawiony na nowym silniku, jest Fortnite'cik, także grafika jest obłędna i dzisiaj zagramy sobie oczywiście Fortnite'a na najwyższych ustawieniach, jakie widzieliście. I widzowie, odcinek powstał we współpracy z Epic Games. Tutaj mamy w ogóle coś nowego. Śnieżynka to jest prezenty festiwalu zimy. O, schronisko, ale Jezus, święta w grach, ja uwielbiam święta w grach, to jest tak przepiękne. Patrz, grają se na konsoli jakieś. A, i tu prezenciki można otwierać, ale to jest ładnie zrobione. No patrzcie, widzowie, na tą grafikę, no przecież to jest niesamowite. O, możemy otworzyć prezent! Na E? Uwaga! Otwieramy trzęsieniem prezent. Ciekawe, co dostanę. Co mamy pod choinką? Pusty prezent? Nie! O, ej! Skin do broni, ale ładny. Na pewno wyposaż. Patrz, taki bałwanek. O nie, już nie mam prezentów. O, mogę dalej? Ile prezentów do mnie... Czemu mi włączyło? Ile prezentów do mnie przyszło? Ja nie mogę. Dobra, otworzymy... A mam 10 prezentów. Otworzymy drugi. Zobaczymy, co mamy. <laughs> Ohoho! Lama na biegunach. Co za piękność. Ja nie mogę. Wyposaż to na pewno. Jakie fajne rzeczy, opuść schronisko. No i mamy, widzowie, kolejną rzecz, a nie grałem chwilkę, naprawdę. Fortnite naprawdę dużo zmienia i to zawsze budzi szacunek u mnie, jeżeli chodzi o Fortnite. To jest po prostu przepiękne. I może zobaczmy, widzowie, jak wyglądał Fortnite kiedyś, czyli zareagujemy sobie na mój pierwszy film, a potem zagramy sobie w gierki i przedstawię wam Fortnite w całości. No dobrze, jesteśmy u mnie na kanale i film pod tytułem Starszy pan mnie zabił Fortnite Rage. I to jest mój pierwszy filmik z Fortnite, który powstał 10 marca 2018 roku. I on naprawdę ładnie, patrzcie, i dobra jakość w ogóle, to ja już wtedy byłem youtuberem, <laughs> normalnie.
Dzień dobry!
Lobby Fortnite'a, patrzcie, jak to wyglądało. Ja nie mogę, to były takie czasy. Jezus, zawsze czasy w gierkach pierwsze się tak dobrze wspomina. Patrzcie, jakie lobby, tu nic nie było, nie?
Teraz wiecznie w całe życie, czyli nudy, no.
Patrzcie, tu było pierwsze lobby, ten skin, mam go. To było naprawdę, to był trzeci sezon? Czwarty? Trzeci albo czwarty sezon to był.
Ma być fajnie zmontowany jak każdy mój film. No także lecimy, mordy.
Ja nie mogę.
Może się coś uda dzisiaj ugrać.
Może odpalę wam to na full screen, żeby nie było.
Tak mi przyszło, żeby nagrać taki film, ale wykrzywione wieże,
I zobaczmy, jak mapa wyglądała. Patrzcie, jak wyglądała mapa.
żeby od razu jakąś fajną dzicz zrobić, taką na rozgrzewkę.
To wygląda lekko jak Polska. <laughs> Tak zawsze ludzie mówili. Nie interesuje mnie, co ty mówisz, Palion.
Bo tam dużo lutu oczywiście.
Wykrzywione wieże! I patrzcie, jak wyglądał Fortnite, widzowie.
Wylatujemy sobie z łajby.
No spójrzcie na to, spójrzcie na to, jak wyglądał Fortnite kiedyś.
Dokładnie, teraz będzie o, to już koleś spadł.
Jak kiedyś wyglądał.
Nie będziemy go zabijali, my jesteśmy teraz...
I zaraz porównamy sobie, jak wygląda teraz.
No. Trzeba...
Patrzcie, tak wyglądał Fortnite kiedyś.
Pompę ma. Jo.
Patrzcie, jak on wyglądał.
Spadamy, chłopaki, bo tam koleś ma już pompa. Czemu ja mam takiego pecha, że tu nic nie ma?
I tak ładnie wyglądał, i tak ładnie wyglądał, ale teraz to jest jakaś bajka. Jak można tak grę zmienić?
Spaduwa!
Oni naprawdę tak się przełożyli.
Tak nie jest aż tak źle. Mamy skrzynkę pod nosem. Tutaj sobie ją otworzę.
Jezu, to jest słone strzechy, czy jakoś tak to się nazywało?
O ty, o ty! No i
Ja to przewinę, bo ja chcę widzowie tak popatrzeć po prostu jak wyglądał Fortnite i chcę sobie porównać po prostu.
nie no kurna.
To jest dla mnie istotne.
Weźcie mnie. No spitalaj mi stąd, gościu.
O, a tu jest ten, dobra.
Powaliło. Zamknij ty. Powiedz mi, że ty...
Strasznie byłem rage'owy, ale nie podoba mi się to. Nie, nie, nie.
No. Już typy tu lecą, a nie...
Aha, czyli tak wyglądała mapka.
Powiem wam, że...
No nie będziemy widzowie tego oglądać, bo my chcemy dzisiaj zagrać, tak?
Skrzynkę.
Zabiję tu na 100% z czego co pamiętam.
No, typek zostanie zjechany.
Zabiję, zabiję. Tu się jeszcze nikt nie miał budować, nikt.
Pa, pa, pa. Myk! Myk, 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 myk. Nie umiem sobie trafić, ale dobra.
Ja nie mogę.
Pojechałem.
No piękne czasy widzowie, ale co? Tak wyglądał Fortnite kiedyś, a dzisiaj idziemy sobie zagrać dziś. Zobaczymy, jak wygląda dziś. Fortnite, jak wiecie, ma mnóstwo trybów, czyli zero budowania, czyli gierka bez budowania. Mamy Battle Royale, czyli z budowaniem, tryb kreatywny, gdzie mamy pełno trybu i naprawdę wiele więcej. Ale najpierw zagrajmy sobie zero budowania. Tak jak ostatnio, nie mogę się doczekać. Widzowie, gierka zacznie się za 7 sekund, a my wzięliśmy, w sensie wziąłem sobie skina ciastka, bo są święta, to pomyślałem, żeby wziąć takiego skinka i lecimy tam, w tamtym kierunku, idealnie, ale piękne przejście. Dobra, widzowie, gdzie sobie lecieć? Jak widzicie, odkryłem już sobie takie rzeczy, to może odkryjemy jakieś kolejne i bym poleciał może teraz tym razem tam, w tamtym kierunku, żeby dużo się działo, widzowie. No to trzeba troszkę poddymić, dokładnie tak. Nie wiem, co to jest za miejsce, ale jest to krawędź mapy, co oznacza pewnie mniej osób, przynajmniej na to liczę. Gramy bez budowania, czyli tryb bardziej lepszy dla nowych osób. Jak zaczynacie z Fortnite'em, to na pewno taki trybik jest lepszy dla osób, które słabiej budują po prostu, bo to jest taka strzelanka typowa, nie? I to mi się też podoba, bo mam większe szanse tutaj przynajmniej. Dobra, lecimy i to jest taki porcik, bym powiedział, taki zamyczkowy porcik, nie? I tutaj mamy też, bo są świąteczne rzeczy już dodane. No i patrzcie, są święta i Fortnite wam o tym przypomina, że są święta tutaj, proszę bardzo, proszę bardzo. I mamy prezent, otwieramy jak to pod choineczką. Cyk, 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 okej, ale... O, myślałem, że mogę to otworzyć. Dobra, to i tak nie ma co niszczyć. O! Proszę, proszę, proszę. Ej, widziałem, słyszałem, siomka słyszałem. Chodź tu do mnie! Mój jesteś, dziękuję bardzo. Widzowie, mamy killa. A ten ziomek był, który dopiero przyleciał i nie wiedział, co się dzieje. A my sobie wyduldamy już wszystko, co mamy. O, słyszę, że tam są kolejni przeciwnicy. No to będzie impreza. Cyk. O nie, już? Już? A, okej. Dobra. Tam coś z necikiem mam, widzowie. O, już jest okej. O, jakiś mały mini problemik. Dobra, tam jest jakiś ziomek, ale my musimy się najpierw uzbroić. Okej, coś na daleko. No to niestety nie jest na daleko. Ale mamy dużo potek. Musimy do niego podbiec w takim razie. Ale gdzie on może być? A, o, on gdzieś tu. O!
Okej. Dobra. I elegancko! Kolejny kill, widzowie, wpada w moje rączki. No i elegancko, dobra. Proszę mi tutaj amunicję dać, dziękuję bardzo. I zbieramy! No jak idzie na pierwszą gierkę, widzowie, to idzie wyboiście, nie? Dobra, lecimy. Szukamy jakiegoś fajnego miejsca. Gdziekolwiek. Tu jest jakiś granacik. Motorki, widzowie! Uwielbiam motorki w tym sezonie, naprawdę, są świetne. Okej. O nie, strefa! No ale mamy motorek, to nie mamy co się martwić, nie? I to jest też bardzo fajne. No niestety strefa nie jest po naszej myśli, ale motorek u nas uratuje. Mam nadzieję, że paliwa mi starczy, bo to będzie najgorsze. Jak mi paliwa braknie. Tu coś mamy. Amunicja, prawda? Tutaj kolejna amunicja. Tu coś jest. O, tu coś się świeci na zielono. No niestety to jest tylko Uzi, ale wezmę go sobie. Nie mam żadnej M-ki czy coś takiego, nie mam. Nie mam żadnego takiego karabinu, którym bym sobie mógł postrzelać. Tu gdzieś jest ten. Czekaj. Tu? A, pod schodami. Ty, bo mi zaraz strefa będzie lecieć, no. Ja tu muszę powoli się zawijać, bym tak powiedział. Ale ja mu jeszcze... Zaraz ja te skuterki są, więc to mnie uratuje na pewno. Ale chciałbym faktycznie znaleźć sobie... No, jakiś karabin. To by mi pomogło, nie? Ale z czego co widzę... Nie mam za... O! Widzowie! To nie zauważyłem tego. Lekkie palce, bronie używa się lekkie, Niemiec przodują się szybciej. Otrzymujesz łuk Nie, nie, nie. Patrzcie, szybciej będę przeładowywał ten karabinek. To jest też mega dobre. No mega dobra aktualizacja, że takie perki się dostaje. I gra jest dynamiczniejsza. O, skrzyneczka. Dobra, musimy zawijać. Karabin! Jeszcze skar. Spadamy! Biegniemy do tego, po skuter. Szybko! Znaczy nie po skuter, to po motocross to jest, ja nie mogę. Po prostu po motor, ale to jest motocross. Czemu ja po skuter? Skuterem to ja bym tam nie dojechał, nie? Leć, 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 nie mam energii. Dobra, jedziemy! Dobra, go, go, bo... Nie ślizgaj się, proszę. Jazda, jazda. No mi się ślizga, dobrze. A spokojnie, tam, git. O, prosta droga. Przy rzeczce tak pięknie. Czy my nie przejedziemy chyba? Wątpię. Nie, no jedziemy po prostu. Wykorzystamy zapewne całe paliwo, bo gdzie jest strefa? No nie, nie jest jakoś mega daleko. Się troszkę przestraszyłem chyba za bardzo, nie? Tak mi się wydaje. Bo strefa nie jest jakaś mega, mega, mega daleko. Kurde, tu mogą być ludzie, nie? A ja tak hałasuję. Trzeba się skupić, może wygramy. Jakbyśmy wygramy dzisiaj, no to by było coś naprawdę wybitnego. Strefa jest mega blisko, więc możemy się tu, prawda, przejść i sprawdzić, czy nie ma tu jakiegoś osobnika do zabicia. Ale z czego co widzę to... O, to jest lepsze.
Myślałem, że ktoś tam jest. Dobra, szukamy, poteczka. Możemy wypić z tego powodu, że brakuje mi 10 do fulla, a ja lubię mieć wszystko na full. A co tam jest? Tam jest jakaś też potka. A tego nie ten. Dziękuję. Ty, nie zniszczyło mi się. No, tu nic. Wow, co tu się stało? Czemu tu jest tyle broni? Ja nie wiem szczerze, czy ja chcę ten młot. Chociaż wezmę go. <laughs> Nie, no wezmę go. Ten młot jest mega, mega OP, widzowie, nie? Ale ja jestem jeszcze słaby w używaniu go po prostu. Co jest lepsze, ten shotgun czy... Nie, to jest strzelba. Ten, ja wolę ten, co wolniej strzela na pewno. Dobra, idziemy po motor i... Chociaż ja mam teraz ten młot, a tym młotem to ja szybciej lecę. Dobra, płyńmy. Jedziemy dalej, jedziemy dalej. Czy ktokolwiek tutaj jest w ogóle? Czy tu jest... O Boże, nie przejedziemy. Motocross, nie zgiń! Motocross przejechał przez wodę! Niesamowity motor. Okej, czy my kogoś tu znajdziemy? Na gorącym uczynku chciał to kogoś znaleźć. I sobie zabić, nie? Myśl flaga kolejnego. Mamy dopiero dwóch, no więcej nic nie udało mi się znaleźć. Ale jesteśmy w strefie. No możemy grać, widzowie, po wygraną niby, nie? Nic nas tutaj nie trzyma. Wow, ale się wbiłem. O, coś słyszałem. Tam ziomki. Nic nas nie trzyma, możemy działać. O, to trzeba tak otworzyć. Skrzynki nie ma. No pusty dom, nie, widzowie, ja lecę. Ja nie jestem lamusem. Ja wolę jechać i zabijać, także szukamy. Szukamy graczy. Gdzie my tu znajdziemy jakichkolwiek graczy? Nie mam pojęcia. O, skrzynka! To mi się przyda. Może będzie coś fajnego. No i mamy co? Niebieskiego skara. I opłacało się. Okej, tylko czy ja kogoś tam widzę? Nie. Ale boję się. Czy ja odkrywam nowe miejsca? No tak trochę. I tu będą ludzie. Tu będą na 100% ludzie w tym mieście. Czy my chcemy tam iść? Widzę typa! Wow, wow, wow. Wow, wow. O kurde, tam jest typ, a ja sobie tak skaczę. I tu nikogo nie ma. Ty, gdzie ten ziombel? On tu gdzieś był. I on tu przed chwilą był. A mogę ten, perka wziąć, patrzcie. Otrzymujesz łuk wybuchowy, nie? Specjalista łuki szybciej. No wezmę, wezmę, bo akurat te mi się nie podobają. O, ale mam jeszcze jedno. Lepszy parkour, po przeskoczeniu przeszkody przez chwilę regenerujesz energię. Pierwszy szturm, pierwszy nabój w magazynku karabinu zadaje dodatkowe obrażenia.
Pierwszy szturm. Wezmę to, bo ja mam cela czasem. No to może mi pomóc, szczerze. Zobaczymy, zobaczymy. Teraz co, ja bym chciał znaleźć jakiegokolwiek osobnika, którego możemy sobie zabić. O, lepsza pompa. Ktoś tu to zostawił. Ten typ przynajmniej przed chwilą co był zabijał. Dobra, teraz na spokojnie, widzowie, będziemy sobie biegać, zwiedzać i zabijać. Dokładnie tak. O, słyszę? W tym domu jest. Czekaj. O kurde. Ale dostał! Bo to się przykleja do niego. Nie, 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 nie. Ajajaj, jakbym go trafił. Na spokojnie. To kurde, ej, te młoty się często chyba zdobywają, tak szczerze, jak tak patrzę. Nie. To był ty. A! Gdzie? No był lepszy, no zrąbałem. Nie wiedziałem, że był za mną. No to teraz pykniemy se może w tryb kreatywny, widzowie, jeszcze przed Battle Royalem. Tryb kreatywny, graj i zagramy sobie może jakąś minigierkę, którą mi tam wylosuje. Nie będę wpisywał kodziku, bo można, tylko zagramy jakąś minigierkę. Minigierek jest pełno, widzowie, ale zobaczymy, w co teraz zagramy. Może to będzie parkour. Widzowie, ja tylko odpaliłem to, jestem malutki w jakimś domku. Jakie fajne! Jesteśmy na święta! Jakie fajne. Widzowie, tutaj jak wchodzimy, to ja mogę sobie odpalić tryb, gdzie się uczę budować, ale ja chcę minigierkę zagrać. Jakie fajne! Ale tu jest klimat, nie mogę. Widzowie, czy da się bardziej świąteczny klimat wprowadzić? Graj z ekipą, gra publiczna. Winter Shot. A, to jest strzelanka po prostu. Ale dobra, zagrajmy sobie, widzowie, w tę minigierkę. Widzowie, jestem w tej gierce i zrespiło mnie przy ludziach. I co? Czemu ja tu mam jakieś smakołyki ze świąt? O nie, on ma jakąś broń? On ma broń! Ja mam tego nieskończoność. Czym ja rzucam? Bryłką węgla. <laughs> Prezent na święta, bryłka węgla. Ale nie rozumiem. O kurde, zabiło mnie. I lecimy znowu. Muszę się nauczyć, widzowie, o co tu coś jest u góry. To są jakieś... O, leci, leci lucik, dobra. Zobaczymy, co my tu będziemy mieć. Jeszcze nie wiem za bardzo, na czym polega ten trybik, no ale to jest kolejna minigierka, widzowie. Tego trzeba się nauczyć po prostu. Proszę, proszę. Ej, nie idź tu! Dostał! A on dostaje, to ja go mogę tak zabić.
Daj mi to. O! Jakiś granat! Co? Jestem niewidzialny! Co to za ten? I co mi to robi? O kurde, ale to... Oni mają jakieś lepsze rzeczy zdobyli. Oni lepsze rzeczy zdobyli. Dobra, ja go trafię, ja go trafię. Widzowie, to jest, bo to jest zabawa jak w śnieżki, dlatego tak działa. My się rzucamy jak... No nie, czemu mi dać taniec? O, widzę lód, dobra, mnie nic nie... On ma jakąś piłę, to jest nie fair! Widzowie, oni już zdobyli jakieś piły. Hop. Otwórz to! Szybko! Dawaj to, dawaj to, dawaj to. A ja tu mam... O! Smoke! Nie ma! Jakiś kąsik, patrz, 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 co się stanie? A, punkciki, punkciki PD. Jasne. Dobra, tylko ja bym chciał znaleźć jakąś broń. O, to jest co, to jest bryłka węgla. Nie wiem, co to robi. Przestań we mnie... No to jest jak rzucanie śnieżkami, tylko my węglem do siebie rzucamy. O kurde. Dobra, bo ja lokalizuję, widzowie, kolejny cześcik. O, tam coś jest, tam coś jest, tam coś jest. Czemu tu są wilki? Patrzcie, tu są jakieś automaty. Oj, tu można kupić! O nie, nie mam pieniędzy. Masz mało, mało zasobów. A to mogę? Patrz, dostałem! No! I to już jest lepsza broń, widzowie. Nie no, to jest fajny trybik, tylko w to trzeba pewnie pograć, żeby zdobyć jakieś rzeczy, jak miał jakieś piły, widzowie. O, lecę. Okej. Mamy, nie, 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 gdzie mnie tak daleko? Szybko. Dobra, jest, nie widać mnie. Nie widać mnie. Dobra, proszę mi to dać. O nie! On ma, ten gość miał najbardziej OP broń. To jakieś ryby mnie zaczynają atakować. No ale to jest na przykład jeden z nielicznych trybów, a jak widzicie, jest to naprawdę kreatywne, jest tego mnóstwo, są parkury i naprawdę wiele, wiele innych rzeczy. Widzowie, czas nadszedł! Już pokazywałem wam trybik bez budowania, tryb kreatywny, a teraz wam pokażę tryb z budowaniem, czyli główny Battle Royale, w którym, no, zobaczymy jaki będę, bo coś tam pamiętam, <laughs> jak już dobrze wiecie z poprzedniego odcinka z Fortnite'a, bo to już jest drugi odcineczek, po takiej długiej przerwie. No i co, zagramy sobie, a może jak szybko zginiemy, to zagramy sobie jeszcze na pewno bez budowania. No to co? Klimat świąt mamy? Teraz wystarczy, widzowie, wylecieć, bo tam jeszcze mnie nie było. Polecimy sobie dokładnie w tamtym miejscu. <laughs> Zobaczymy, co my tam mamy. Widzę tam jakąś chyba wodę czy coś takiego. No, ale widzowie, to jest tryb z budowaniem, czyli to nie jest na pewno tryb dla początkujących graczy. W sensie, no i tak jest dla początkujących, bo musicie się nauczyć, widzowie, budować. Bo to jest mega fajny vibe, jak się buduje i się strzela, że można się zabudować.
Ale na pewno większe trudności sprawi wam ten tryb niż tryb bez budowania na sam początek, żeby uczyć się najpierw strzelać, a potem budować, tak wam polecam, nie? Chyba że tu są już gracze, którzy grają na co dzień Fortnite'a, no to pewnie płaczą jak ja gram, nie? Ale staram się, no staram się jak mogę. Dobra, mamy, o, shotgun. Leci tu ktoś? Tu jest jakiś dron, a myślałem, że tu ktoś leci. O, coś tu mamy. Okej. Co może mi dać dronik? Droniku. Typy! O, jeden kill. Nie umiem trafić! Kolejny kill. Ja nie mogę, co oni robią? Co oni zrobili? Nie rozumiem. No broni nie mieli. No mi już wystarczy nawet jak zginę, widzę, mam 2 kile. Takie spokojne, chillowe dwa. O, kolejny skarek. No pistoletem, pistoletku już nie chcemy. Cyk. O, kolejny zielony. Kurde, dużo tego. Dobra, żeby mi tu nikt nie wyskoczył zaraz. Kolejna skrzynka. Dużo skrzynek w tej miejscówce. O, tu mamy... To jest pistolet taktyczny. To może być lepsze na sam start jakby. Dobra, ja bym się chciał bić. Ja słyszę, jak tam się nieźle klepią, nie? Idę, idę po nich, idę. Czekajcie na mnie! Czekajcie na mnie. Aha. On już nie miał życia. Gdzie ty? On się kryje! Czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj. Ten ziomek się kryje tam, czekaj, ja go zaraz tu sklepię. O, szybko poszło! Ej, nie, nie. No bo na razie jest strzelanie, tu nikt nie ma maców na razie, nie? Trzeba, pamiętajcie widzowie, zbierać macy. O! To se nazbieram. Bo to mi daje, widzowie, armorka. Te slurpiki, dokładnie, to się tak nazywa. Slurpik! Uuu, jaki młot! To mamy co? Pistolet taktyczny. No taki już mamy, to my drugiego nie chcemy. Jeszcze kolejną broń. O, przepraszam. Gdzie jest ta skrzynka? Tutaj? Jest piętro chyba jeszcze jedno, co? O, małe potki! Na pewno zabieramy. I pistolet taktyczny niebieski. Jazda, jazdunia. Ej, szybko strzela ten pistolet. Ten pistolet może nawet chyba duży damage zadawać, zobaczymy. Dobra, ja powinienem się uzbrajać. Czy ja słyszę kolejne osoby?
Nie, zabijesz mnie! Ile ty miałeś życia? Widzowie, mu zostało chyba z 2 HP. 14! Nie, jeszcze jeden strzał, czemu mi to tak nie weszło? No dobra, widzowie, zagramy ostatni tryb bez budowania. Piękny Mikołaj nas unosi. Pora tutaj komuś... No, trochę chciałem zrymować, ale mi nie wyszło. Lecimy do miejscówki, gdzie będzie pełno ludzi, bo mam ochotę se postrzelać, dokładnie. Mam nadzieję, że nie zostanę zabity szybko. Dzisiaj ani razu nie poleciliśmy w ogóle w rycerstwo. Widzowie, w kolei w poprzednim odcinku poleciliśmy tam, gdzie jest takie miejsce rycerskie i tak dalej. No, ale dzisiaj polecimy, chociaż to też jest takie, kurde, stare, bardziej starożytne, znaczy starożytne, takie starsze miasto jakby, nie? Ja bardzo uwielbiam, taki klimat, naprawdę. Wielbię taki klimat w giereczkach. O nie, a to jest pistolet taktyczny, to ja mogę z tego dużo zrobić. Pistolet, znaczy prezent. Oho, ho, Święty Mikołaj przybył! Dobra. O kurde, schowaj mi to. Cyk, cyk, cyk. Dobra, bo mi tu zaraz... Chociaż... Ja może poczekam, aż on przyjdzie. O! Kolejna skrzynka. Shotgun by mi się przydał. O, dziękuję. <laughs> Patrzcie, idealnie shotgun. Cyk, cyk. To se wezmę tu. Co mi to daje? O! To mi daje armorka. O nie! A to jest jakiś tryhard. Uuu. Widzowie, ja idę jeszcze poćwiczyć. To mi zostało, nie? To mi zostało, że ja jeszcze muszę, przyjaciele, poćwiczyć. Ale no akurat to był dobry typek, to widać od razu po gameplayu. Ale widzowie, mam nadzieję, że wam się ogólnie odcinek spodobał z Fortnite'a. Chcecie kolejny odcinek z Fortnite'a, zostawiacie łapę do góry, subskrybujcie kanał tam na dole po więcej. I co? Trzymajcie się, pokazałem wam wszystko. Tryb kreatywny, Battle Royale oraz dwa razy zagraliśmy sobie tryb bez zbudowania. No ta druga gierka nie była niestety po naszej myśli, ale zwiedziliśmy kolejną miejscówkę. A może na sam koniec otwórzmy sobie prezencik. Tak na dobre za ten największy, ten największy. O nie, zostaw na koniec, to tego nie mogę. No dobra, to ten najmniejszy, taki słodki. Otwieramy. Co mamy na sam koniec odcinka? Proszę bardzo, proszę bardzo, na sam koniec odcinka. Uwaga, uwaga. A tu są te, jak to się nazywa? Spreje. Spreje na ściany po prostu. Ale fajnie. O, to jest Mikołaj. A tu mamy bałwana takiego złego. Dobra, odbieramy, widzowie. Odbieramy i elegancko. A w takim klimaciku żegnam się z wami. Łapkę zostaw, suba zostaw. Trzymajcie się i na razie.